Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tracker, a to jest kolejny odcinek Let's Playa z Gothica dwa Noc Kruka. Dzisiaj postaramy się uzbroić jakoś porządnie i spróbować zrobić misję dla Harada, więc ruszamy. Może póki co pójdźmy do Bospera po misję. On z tego co pamiętam miał, z tego co ja pamiętam, on miał misję coś z futrami. To możemy ją w zasadzie zrobić.
Mam swoje zdanie na
Ups. O, idealnie.
Szukam pracy.
Hmm, przydałby mi się nowy czeladnik. Poprzedni zrezygnował dwa dni temu. A więc znasz się trochę na polowaniu?
Mało mu płaciłeś.
Cóż.
Mogę cię nauczyć, jak się obdziera ze skóry zwierzęta. Dobrze ci zapłacę za każdą skórę, jaką mi przyniesiesz.
Hmm, każdą skórę to nawet niezły. Eee,
Trudno mi w to uwierzyć.
weźmy u innego mistrza.
A co jeśli chcę pracować dla innego mistrza?
Nie wiem już.
Eee, bzdura. Harad i Mateo mają czeladników. Alchemik Konstantino to samotnik. Od lat nie miał ucznia. A co do Torbena, no wszyscy wiedzą, że jest kompletnie spłukany. Pewnie nie miałby ci nawet czym zapłacić. Z kolei ja pilnie potrzebuję czeladnika.
Hmm.
No i dobrze płacę. Ale niezależnie, gdzie się chcesz zatrudnić, i tak potrzebna ci będzie zgoda wszystkich mistrzów z dolnej części miasta.
Hmm, no trudno. Hmm, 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 hmm.
On się tak denerwuje.
Czy zgodzisz się, żebym zawarł umowę z innym mistrzem?
Eee, w porządku. Dostaniesz moją zgodę, ale pod jednym warunkiem. Pracuj dla mnie przynajmniej przez jakiś czas. Wtedy sam ocenisz, czy odpowiada ci moje rzemiosło. A kto wie, może to polubisz i zostaniesz ze mną. Jeśli jesteś dość dobry, by pracować dla mnie, to u innych też sobie poradzisz.
Hmm. Chyba jednak u niego. Hmm, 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 hmm.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Chcę twoim czeladnikiem zostać, gdyż on faktycznie dobrze płaci, a może być ciekawie.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Moje zdanie i tak.
Zanim cię przyjmę, muszę oczywiście wiedzieć, czy w ogóle się nadajesz.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
No to co chcesz zrobić? Co mam...
Co mam dla ciebie zrobić?
Nauczę cię, jak obdzierać ze skóry zwierzynę, a ty mi przyniesiesz, no powiedzmy, pół tuzina wilczych futer. Wtedy będę wiedział, że opanowałeś swój fach. Jeśli nie zajmie ci to całego życia i skóry będą w znośnym stanie, to cię przyjmę.
No dobra.
Albo e, będziesz mógł nająć się u innego mistrza, jeśli tego naprawdę chcesz.
Nie no, zostaniemy u ciebie. Tylko naucz mnie.
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Skąd ty to znasz?
Wróć, kiedy nabierzesz trochę więcej doświadczenia.
Mhm. To co, panowie i panie, idziemy? Trochę po...
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
wojować. O jest, o jest.
Mam swoje zdanie na ten temat.
No popatrz, już mi lepiej.
Pyk, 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 pyk. I do przodu.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Sobie powojujmy z kimś. Może coś ciekawego. No dawaj, dawaj. No. Apaj. Jak tam stoimy? No jeszcze, jeszcze trzeba dużo powalczyć. No dobrze, wypijmy sobie, może zamiast wypić, to sobie tym razem coś zjedzmy. Mamy tu mięsko, winko, co tu punkty trafień, no. Jeszcze. Golnijmy miksturkę i idziemy dalej. Ktoś tam jeszcze powinien być z przeciwników. A póki co... Nie ukrywam, że też by się przydały jakieś zaklęcia. I ale, ale coś, coś strasznie gwałtownie skręca.
Gdzie ty jest? O, tam jesteś. No chodź, no chodź. Opaj, dobry. I na hita. To się nazywa mieć parę w łapach. Tutaj gdzieś jeszcze wilki były? A tam są. No któryś tu na pewno zaraz podejdzie. O, pięknie. Już kurde. Dwóch nie mam ochoty. O, idę. Jej, pięknie. Oj, dobry wilk. Nie ma to jak okładać psa patykiem. Teraz... Dobre, już, już jeszcze tak z dwa, dwóch przeciwników. I będziemy mieli kolejny poziom. To będziemy mogli się nauczyć oprawiać skóry. Ożeż ty w mordę! No dobrze, nie mamy wyjścia. Dedniemy, dedniemy, dedniemy. O, możemy już uciekać. O, jak pięknie, pięknie. Dobrze, szybko uciekajmy, bo życia nie mamy za dużo. Pomożesz nam? Ty dziwny człowieku.
Ej, wędrowcze!
No.
Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór. Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj trzy tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili.
Jak miałem kurna zobaczyć? Ej, no nie masz, nieważne.
Kiedy tu przybyłeś, wyglądałeś na wykończonego.
Nie bądź taki pewien.
A teraz wyglądasz już prawie jak człowiek. Czego tu szukasz?
Hmm.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Mogę ci powiedzieć od razu, że nie mamy nic do oddania.
Widzę, że już nas nie gonią.
Jeśli cię na to stać, możesz coś kupić od Lobarta. Możesz też zapytać go, czy znajdzie dla ciebie jakąś pracę.
No ma jakiś taki... Już u niego pracowałem. Dobra, chodźmy dalej.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
To jest ogólnie całkiem ładne, widzicie? Wilk biegnie i to owce uciekają.
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Chodźmy. Nie owce, ty debilu! Ty debilu! Nie chcę zabijać owcy. Bo później ja mam za to przesrane.
Jedna bestia mniej.
Dobra. To udajmy się w takim razie do Bospera. Tylko oddajmy jeszcze Jackowi ubranie. Mamy w końcu Glade. To ubrania nie potrzebujemy. A później może nam się przydać jego pomoc. Och, biedna owieczka. Czy ma?
Psst. Hej, ty!
Fu, Gregowi.
Podejdź no na chwilkę.
O co chodzi?
Idziesz do miasta? Pewnie w ważnych interesach.
A skąd?
Słuchaj, wyglądasz na bystrego gościa. Jestem pewien, że daleko zajdziesz. Od razu widać, że nie dasz się łatwo nabrać. Może chciałbyś dorobić sobie trochę na boku, co?
Hmm. Dlaczego nie? Czy... Czy może jednak... Nie kusić się na to? Hmm. Skończ z tym bełkotem, mów, o co chodzi.
Skończ z tym bełkotem. Mów, czego chcesz.
Widzisz? Dokładnie o to mi chodzi.
Jezu, mów.
Nie wystarczą miłe słowa, by cię przekonać.
Nie mam całego dnia.
Od razu wiedziałem, że targi z tobą nie będą łatwe. Tak przedsiębiorczy człowiek jak ty na pewno byłby zainteresowany pogrubieniem swojej sakiewki.
Nie pieprz.
Dlaczego nie?
Wybacz staremu wilkowi morskiemu.
Y. Lol.
Jestem po raz pierwszy w tej okolicy i nie znam panujących tu zwyczajów.
To nie ja. Przysięgam.
Na własnej skórze przekonałem się, że podróżni z dalekich stron nie są mile widziani w tym portowym mieście. A teraz jestem całkiem zagubiony. Nie wiem, jak dostać się do miasta. Mam do załatwienia w mieście niezwykle ważne interesy, a moi klienci nie tolerują opóźnień, że tak powiem.
Czyli jednym słowem cię leją za każdym razem, jak nie dostaniesz, jak nie dostaną na czas.
Pomógłbyś mi przedostać się przez posterunek Straży Miejskiej, co?
Jeśli chodzi o strażników,
Ta? Masz jakiś pomysł?
powinni cię wpuścić, jeśli założysz ten strój rolnika.
No lol!
Tego mi właśnie trzeba.
Co się dzieje?
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Nikt na mnie nie zwróci uwagi, jeśli przebiorę się za wsiowego głupka. <laughs> Doskonale. Dobrze się spisałeś. Oto obiecana zapłata.
Co? Nędzne pięćdziesiąt złotych monet? Chyba żartujesz.
Złoto to nie wszystko, przyjacielu. Niech ci to na razie wystarczy. Mam przeczucie, że wkrótce się spotkamy. I kto wie, mogę być wtedy bardziej szczodry. Trzymaj się.
Przepraszam was, coś mi się dzieje. Dobra, wiecie co, mniejsza, o wie... mniejsza z tym, idziemy dalej. LOL. Dobra. Czekajcie chwilę. Coś mi się tu z padem stało. Bo nagrywam do tej pory na padzie. Teraz spróbujmy. O. Nie, coś, coś... O, nie, dobrze jednak jest. To udajmy się do Bospera. I może uda nam się dzisiaj zostać... Nie, dzisiaj też nie zostaniemy jeszcze, nie zostaniemy jeszcze tym czeladnikiem. A szkoda, szkoda.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Ale no przynajmniej już się nauczymy oprawiać skóry. I coś mi się wydaje, że w następnym odcinku już się postaramy, bo to już nie ma co tak zwlekać za bardzo, bo nie w końcu...
Pokaż mi swoje towary.
No kurcze!
Przyszło mi to do głowy.
Jak nie mogę. E, wil...
Co do tych...
Umawia...
Mam swoje zdanie na ten temat.
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Dobrze. Słuchaj, to dość proste.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia. Potem robisz małe nacięcia po wewnętrznej stronie łap i ściągasz skórę. Przynieś mi te wilcze skóry, to zobaczymy.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
No dobrze, tym...
Nie wiem już, w co wierzyć.
Coś mi się z padem dzieje. Ale dobrze. Bo niewątpliwie gramy na... na P C. W zasadzie na laptopie. Ale sobie pada podłączyłem, bo się wygodnie gra. Teraz idziemy poszukać jakichś wilków.
Ogólnie napiszcie mi w komentarzach, jak wam się podoba, czy wam się podoba ta seria. Jak tak, to będę dalej kręcił, bo mi to sprawia wielką przyjemność. A jak wam się nie podoba, no to po prostu przestanę ją kręcić i tyle. Może któregoś dnia wrócę do jej kręcenia. Bo też nie ma sensu nagrywać coś, czego się, co się nie podoba moim widzom. Chociaż sobie sądzę, że już tutaj nie ma tych wilków. Już musimy iść gdzieś indziej. Niebieski bez... Rdest. Rdest. Rdest, hehe. Mhm. Gdybyśmy mieli wcześniej tą umiejętność, to moglibyśmy coś zrobić, a tak jesteśmy w czarnej dupie. I chyba nawet tego półtuzina futer. No i dupa. Jeszcze nas usłyszał, zauważył krwiopijce. Człowiek z opaską. Coś, coś się tu dzieje. Dobrze, mniejsza z tym. No bez jaj. Coś mi się tu niszczy, że tak powiem. Może teraz będzie dobrze. Dobrze jest. Szczerze, najchętniej to bym kupił po prostu te skóry. Ale później mogłyby być problemy takie jak to, że mm, nie przyjmie. No już, ma, już mamy troszkę pieniędzy. To dobrze. Tu chyba jest jakiś potworek. Może to wilk? Jezu. He, owca. Jestem zabójcą owiec. No ale mamy teraz skórę, która chodzi po dziesięć sztuk. Więc widzicie. Wszystko tu się przydaje. Szczególnie teraz, gdy potrzebujemy kasy. O Jezu, polna. Chodź tu. To wygląda jak taki duży żuk. Łoż ty kurna! Zwiewaj! No uciekaj! Nie no gad. Ja pieprzę, nie. Przepraszam. No gad, już dru- kolejny odcinek i znowu fail. <sighs> Dobrze, wiecie co? Ja tu zrobię krótkie cięcie i spotkamy się znów, jak już będę miał... Jak już się nauczę tej zdolności.
I się jakoś z tym uporamy. Albo wiecie co? Be- lepiej będzie. W tym miejscu już, jak się nie załaduje gra, o. W tym miejscu zrobię cięcie. I spotkamy się w następnym odcinku. No niestety, dużo nie zrobiliśmy, zapominam cały czas zapisać i w dupie jesteśmy. Więc spotkamy się w następnym odcinku, już będę miał skóry i tą zdolność, więc... No cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!